Cześć, ja jestem Maciej, wy jesteście na kanale sklepu MotorMind i przedstawię Wam dzisiaj kask integralny z blendą od marki SHOEI. SHOEI G T R trzy, czyli integralny kask z blendą turystyczny do pokonywania dużych dystansów w większych prędkościach. Kask stworzony właśnie dla ludzi, którzy jeżdżą sportowo-turystycznie na motocyklach typu Hayabusa, na wszelkiego rodzaju dużych power nakedach i wykorzystują je właśnie turystycznie. Nie jest to kask adventure'owy, jest to kask stworzony na szosę, stworzony właśnie do długich dystansów, do długich podróży, do tego, aby komfortowo podróżować po całym świecie. Jak możecie zauważyć, ma troszeczkę sportowego akcentu, troszeczkę więcej spoilerów, tutaj ten duży spoiler z tyłu, spoilery u góry, nawet wentylacja jest zachowana w sportowym stylu i właśnie dzięki temu ten kask może podobać się dużej rzeszy fanów sportowych motocykli albo sportowych turystyków. Taki kask bez problemu odnajdzie się nawet u hardkorowych jeźdźców, którzy na swoich motocyklach sportowych, na R jeden, na S tysiąc R R-ach podróżują po Europie, podróżują po świecie, bo są też tacy ludzie, a nie chcą jeździć w stricte sportowym kasku, bo mają tam mniej komfortu, tak naprawdę jest tam troszeczkę głośniej, nie ma blendy, więc w takim kasku bez problemu też będą mogli podróżować. Jeżeli chodzi o skorupę zewnętrzną, to mamy tutaj trzy rozmiary skorupy, a rozmiary wewnątrz od X S do dwa X L. Skorupa, jak to przystało na Shoei, wykonana z kompozytu włókna szklanego i włókien organicznych, cała składana ręcznie w Japonii, więc bardzo fajny manufakturowy produkt. Jeżeli chodzi o wentylację w przypadku G T R trójki, to mamy dwa wloty i dwa wyloty ciepłego powietrza. Pierwszy duży wlot tutaj w tej części centralnej, w części czołowej, który ma trzy pozycje. Pozycję otwartą, pozycję zamkniętą i taką pozycję środkową. Natomiast ta pozycja środkowa jest na tyle delikatna, że pewnie będziecie jeździć z pozycją otwartą lub z pozycją zamkniętą. Sam wlot natomiast bardzo duży, bardzo płynnie działa i bez problemu obsłużycie go sobie w rękawicy. Jeżeli chodzi o wentylację na szczęce, to tutaj mamy również jeden wlot powietrza i mamy pozycję zamkniętą, pozycję otwartą, również wlot jest bardzo duży, bez problemu będzie go można obsłużyć w rękawicy. Co mnie się natomiast bardzo podoba w tym kasku, to to, że wyloty ciepłego powietrza zostały ukryte w górnej części, a nie tak jak zazwyczaj mamy tutaj pod tym tylnym spoilerem. Są one ukryte właśnie pod takimi sportowymi spoilerami w górnej części, mają wysysać to powietrze i wypychać razem ze strugą powietrza, która idzie właśnie po naszym kasku, czyli jeżeli aerodynamika kasku płynie tak, to tutaj to ciepłe powietrze ma się łączyć ze strugą powietrza i być wypychane na zewnątrz. Bardzo fajny element.
Nie są to jedyne spoilery w tym kasku, ponieważ dodatkowe spoilery znajdziemy przy naszym mechanizmie szyby, przy naszych uszach. Jest to zabieg, który tak naprawdę ma dwa działania. Pierwszy to oczywiście aerodynamika tego kasku, tak aby lepiej się układał w strudze powietrza, żeby lepiej ciął to powietrze, a drugi to taki, żeby powietrze właśnie z okolicy ucha rozcinać i żeby było tutaj mniej szumów podczas jazdy na naszym motocyklu. Wizjer w przypadku Shoei G T R trzy posiada uchwyt w części centralnej, posiada również blokadę, więc bez problemu możemy go sobie zablokować, aby nie otworzył on nam się podczas szybszej jazdy. Sam wizjer posiada natomiast kilka pozycji. Mamy pozycję taką rozszczelniającą, czyli po otworzeniu wizjera mamy go rozszczelnionego. Bardzo fajny element podczas chłodnych dni, gdzie na przykład pada nam deszcz, paruje nam wizjer, to sobie go rozszczelniamy tak właśnie, żeby ten wizjer nam odparował, a nie żebyśmy mieli cały wizjer otwarty i padało nam do środka. Kolejna rzecz, którą możecie zauważyć, to kilkustopniowość wizjera i tak naprawdę w tym kasku mamy aż pięć pozycji, także każdy, kto będzie chciał mieć troszeczkę bardziej otwarty wizjer albo mieć go otwartego w połowie, bez problemu w tym kasku będzie mógł pozycję wizjera dostosować do siebie. Jeżeli jestem przy parowaniu, to sam wizjer jest oczywiście przystosowany pod wkładkę pinlock, czyli wkładkę antyparującą, którą zakładamy od środka wizjera i takiego pinlocka znajdziecie tutaj również w zestawie. Do Shoei G T R trójki możecie założyć akcesoryjną szybę, jeżeli byście chcieli o innym kolorze, natomiast jeżeli byście chcieli zostawić przezroczystą, bo jeździcie również po zmierzchu, no to na pokładzie naszego G T R trójki, czyli kasku turystycznego, nie mogło zabraknąć blendy. Blendę obsługujemy suwakiem przy mechanizmie szyby z lewej strony. Blenda działa bardzo płynnie i posiada w pozycji zamkniętej oczywiście taką delikatną blokadę po przesunięciu do końca, przez co nie będzie ona nam się wysuwała na jakichś nierównościach. Z lewej strony zauważycie dwa dodatkowe elementy. Pierwszy to taka zaślepka, w którą możecie zamontować dedykowany interkom do Shoeia, czyli nie, nie musicie zakładać jakiegoś akcesoryjnego i przyklejać go tutaj z boku, aby generował Wam dodatkowe szumy. Mamy interkom dedykowany, który komponuje się razem z kaskiem i większość osób tak naprawdę wybiera właśnie taki zestaw. Bardzo fajnie jest korzystać z zestawów, które są dedykowane do danego kasku, tym bardziej, że w tym wypadku mamy zestaw od Seny, czyli tak naprawdę jeden z liderów na rynku i będziecie w większości mogli się połączyć z waszymi znajomymi. Natomiast jeżeli wasza grupa w większości jeździ w jakimś innym interkomie, a nie w interkomie Seny, no to również jest tutaj możliwość założenia interkomu uniwersalnego. Kolejny element to ten żółty napis, który informuje ratowników w przypadku jakiegoś zdarzenia o awaryjnie wyciąganych policzkach w tym kasku. Bardzo istotny element moim zdaniem w kaskach turystycznych.
ponieważ często podróżujecie po całej Europie albo nawet po całym świecie i ten element jest uniwersalny dla całego świata, czyli jeżeli ratownik zobaczy podczas jakiegoś wypadku, podczas jakiegoś zdarzenia właśnie taki napis, to wie, że może ściągnąć ten kask z waszej głowy w bezpieczny sposób. O tym informują go również tutaj te czerwone wstążki, jeżeli będziecie leżeć, za które ratownik sobie ciągnie i wyciąga policzki, przez co może bez uszczerbku waszego odcinka szyjnego ściągnąć kask z waszej głowy. Jeżeli jesteśmy w środku, no to zauważycie, że mamy bardzo grubą wyściółkę, bardzo ładnie przeszytą, bardzo ładnie wykonaną. Z tyłu na naszym karku znajdziemy tutaj taką dodatkową wyściółkę, która ma poprawiać komfort naszej jazdy. Sama wyściółka jest oczywiście wykonana z materiałów antybakteryjnych, z materiałów, które mają odprowadzać wilgoć. Jest oczywiście w pełni wypinana i przystosowana do prania, także po jakiejś podróży bez problemu możecie wyciągnąć wyściółkę i sobie ją bezpiecznie wyprać. Jeżeli chodzi o zapięcie, to w przypadku G T R trójki mamy zapięcie mikrometryczne, natomiast ze względu, że jest to kask sportowo-turystyczny, czyli duża rzesza ludzi jeździ również na motocyklach sportowych albo toruje i jest przyzwyczajona do zapięcia typu D D, to w takim kasku możecie to zapięcie wymienić. Przynosicie kask zakupiony u nas, zostawiacie, my odsyłamy go do producenta, nie robimy tego na miejscu i producent w bezpieczny sposób, należyty, tak jak trzeba to zrobić, wymienia to zapięcie na zapięcie podwójne D. Jeżeli jestem przy środku, no to muszę wspomnieć również o możliwości konfiguracji wyściółek wewnętrznych. W przypadku Shoeia możecie manewrować wyściółkami i możecie kupować policzki o różnej grubości, tak aby dopasować ten kask lepiej do swojej głowy, ale to nie wszystko, ponieważ w Shoeiu możecie również zrobić Personal Fitting System. W naszym salonie możecie się umówić na usługę, podczas której my dopasujemy kask do Waszej głowy, tak naprawdę całą wyściółkę przystosujemy stricte pod Waszą głowę, czyli będziecie mieli tak naprawdę kask uszyty na miarę. Ważna rzecz, aby przyjeżdżać w kasku, w którym już troszeczkę pojeździliście, a nie w kasku nowym, ponieważ wiemy, że ta wyściółka się też troszeczkę ułoży i potrzebujemy tak naprawdę zrobić to na kasku, który jest już delikatnie ubity. Teraz to, co wszystkich interesuje najbardziej, czyli ceny oraz grafiki za tak dopasiony kask. Jeżeli chodzi o grafiki, to pamiętajcie, że mamy tutaj mnóstwo malowań, szczególnie w tych niestandardowych rozmiarach. Są również malowania wyprzedażowe, które są w mega cenach. Jeżeli chodzi o ceny, to właśnie malowania wyprzedażowe znajdziecie już w okolicach dwóch tysięcy złotych, czyli tak naprawdę za kask najwyższej półki płacicie bardzo rozsądne pieniądze. Natomiast jeżeli chodzi o aktualną kolekcję czy malowanie Marca Marqueza, takie jak mam tutaj, no to musimy się zmierzyć z ceną w okolicach trzech tysięcy złotych. Moim zdaniem jest to kask dla ludzi zdecydowanych, dla ludzi, którzy wiedzą, czego poszukują i za te pieniądze jest on naprawdę warty swojej ceny. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba G T R trójka albo jakie inne alternatywy Wy widzicie dla tego kasku i widzimy się w kolejnym materiale.